Umiłowany Panie, dziś przychodzę do Ciebie z pokornym sercem, pełnym nadziei. Wiem, że pośród trudności życia Ty jesteś moją twierdzą, moim bezpiecznym schronieniem. Gdy strach próbuje mną zachwiać, Twoja miłość mnie podtrzymuje, a nawet w chwilach, gdy wszystko wydaje się niepewne, ufam Twojemu doskonałemu planowi dla mnie. Proszę Cię, Panie, obdarz mnie mądrością, aby podejmować właściwe decyzje, prowadź mnie drogami, które prowadzą do pokoju i Twojej obecności. Odnów moje siły, gdy czuję się zmęczony, odnów moją wiarę, gdy jestem zniechęcony i przypominaj mi, że w Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Pobłogosław, Panie, każdą osobę, którą noszę w sercu, moją rodzinę, moich przyjaciół i tych, którzy zmagają się z bitwami, o których tylko Ty wiesz. Niech Twoja miłość ich otoczy i niech poczują Twój pokój w swoich sercach. Dziękuję Ci, Ojcze, za wszystkie błogosławieństwa, które mi dałeś, za każdy dzień, który pozwalasz mi przeżyć i za Twoją nieskończoną łaskę, która mnie dosięga, nawet gdy upadam. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i niech moja wiara nigdy nie zachwieje się. W imię Jezusa proszę Cię, Panie, wysłuchaj tej modlitwy i obdarz mnie swoim pokojem. Amen.